Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnej rozkminie. Dzisiaj nie zobaczysz na żywo mojej twarzy, możesz ją zobaczyć tylko i wyłącznie tutaj, bo dzisiaj będą na pierwszym planie gazety i czasopisma krawieckie. Chociaż w Złotym Naparstku ja sprzedaję wykroje krawieckie, ale wiem, że czasami chcecie skorzystać z tych gazet i chcę Wam dzisiaj dać pięć wskazówek, na co zwrócić uwagę, wybierając sobie wykrój właśnie z jednej z gazet. Jeśli ten temat Cię interesuje, to zapraszam do oglądania. Na rynku znajdziesz bardzo dużo różnych gazet z wykrojami. Są to różne. Ja nie będę polecać konkretnej, ale wiadomo, Burda, która zawsze była <laughs> krok po kroku, też Burdy to jest bardziej dla początkujących. Diana, tutaj mam Ottobrę, Anna, Szycie, także jest tego dużo. I ja często słucham albo czytam takie dyskusje, w których osoby żalą się na te wszelkie wykroje, że one nie pasują, są za duże, workowate, albo że bardzo trudno trafić z odpowiednim rozmiarem. Ja już miałam wcześniej taki, taką rozkminę na temat, czy istnieje w ogóle wykrój idealny i na koniec tego filmu polecę Ci ten film do obejrzenia, jeśli jeszcze go nie widziałaś. Ale dzisiaj właśnie podam takich pięć punktów, na które zawsze zwracaj uwagę, jeśli będziesz wybierać sobie wykrój z jakiejkolwiek gazety. Pierwszy punkt to jest tabela wymiarów. W każdej z tych gazet jest, ta, jest coś takiego, że są oczywiście kolorowe, atrakcyjne rysunki, gdzie tam możemy sobie do woli wybierać różnego rodzaju, przebierać ubrania, które nam wpadną w oko. Natomiast ważną rzeczą dla nas jest taki jakby taki zeszyt czarno-biały, ja to nazywam zeszyt ćwiczeń i tutaj bardzo dużo informacji jest zawartych. No i teraz tak, jeśli masz czasopismo, które ma to wszystko napisane w języku polskim, no to wiadomo, że to jest pół biedy, jak to się mówi, bo ty to rozumiesz, możesz łatwo zlokalizować te wszelkie informacje. Natomiast jeśli weźmiesz sobie jakiś, jakąś gazetę, chociażby Ottobrę, która w ogóle nie ma tutaj języka polskiego, czyli jest to wszystko w innym języku, więc możesz mieć problem, ale oczywiście w dzisiejszych czasach, kiedy jest translator, kiedy są różne aplikacje do tłumaczenia, to trzeba sobie to po prostu przetłumaczyć. No ale tak jak mówiłam, w pierwszym, w pierwszej kolejności musisz zwrócić uwagę na tabelę wymiarów, bo niestety nie ma tak prosto, że jak ty jesteś przyzwyczajona do jednej tabeli rozmiarów, no to wszędzie będzie to samo. Już ja mówiłam w innej rozkminie, że w sklepie są różne rozmiarówki, a w tabelach rozmiarów jest inne, ale tutaj jak zaczniesz analizować sobie tabelę rozmiarów w różnych tutaj gazetach, to już będzie to bardzo dużo, du-, duża różnica.
Ja tutaj przykładowe sobie już pozaznaczałam, żeby było łatwiej tutaj to mi zlokalizować. I na przykład w gazecie Burda ja będę brała swój rozmiar, taki, który mam w Złotym Naparstku, co nie znaczy, że ja w gazecie każdej, którą bym tutaj sobie wybrała, też byłabym w rozmiarze czterdzieści. Ja będę brała pod uwagę czterdziestkę, dlatego że mówię, że jestem w Złotym Naparstku czterdziestką i sobie ten rozmiar porównam. I zwróć uwagę, że tutaj obwód klatki piersiowej jest w Burdzie dziewięćdziesiąt dwa. W innej gazecie Diana obwód klatki piersiowej jest osiemdziesiąt cztery, więc zobacz, jak ogromna jest różnica między tymi wymiarami. Czyli ja tu na pewno już bym nie była czterdziestką, tylko w tej Dianie to pewnie byłabym czterdziestką czwórką, bo tutaj zobacz jest dziewięćdziesiąt dwa. Czyli jak, jak inna jest tutaj rozmiarówka. Wezmę jeszcze jakąś inną gazetę i tutaj na przykład obwód klatki piersiowej, a to jest moda na szycie. W tej gazecie jest też dziewięćdziesiąt dwa. I jeszcze zobaczę w takiej modnej gazecie Ottobre, tutaj też jest dziewięćdziesiąt dwa, czyli w większości ten obwód biustu był taki sam, natomiast tutaj jedna gazeta jakoś bardzo się wybijała, tak, na tym polu. Teraz zróbmy na przykład obwód talii. I też biorę czterdziestkę i podczas gdy w większości gazet, gazet obwód biustu był podobny, to zobaczmy, jak jest z talią. Na przykład talia w Burdzie jest siedemdziesiąt cztery w rozmiarze czterdzieści, w Ottobre w rozmiarze czterdzieści talia też jest siedemdziesiąt cztery. Teraz wez-, weźmy gazetę tutaj. Talia też jest siedemdziesiąt cztery, natomiast w tej gazecie talia jest sześćdziesiąt sześć, czyli zupełnie znów ta gazeta się w ogóle wybija, zupełnie inna rozmiarówka. Tutaj mam jeszcze jedną, o tu na przykład jest jeszcze inna gazeta i o, to jest akurat szycie i tutaj talia już jest siedemdziesiąt, już nie jest siedemdziesiąt cztery, czyli już tutaj jest biust ten sam, ale talia jest inna. No i jeszcze jeden wymiar weźmy dla porównania biodra. W Burdzie biodra są dziewięćdziesiąt osiem w tym rozmiarze. W następnej gazecie, zobaczmy, tutaj też jest dziewięćdziesiąt osiem. W tej gazecie jest dziewięćdziesiąt osiem, czyli talia się różniła, ale biodra znowu są te same. Czyli zobaczcie, nie jest to tak, że wszystko jest tak samo. A tutaj na przykład jest w Ottobre dziewięćdziesiąt dziewięć. W tabeli rozmiarów też jeszcze zwróć uwagę, jakie są skoki pomiędzy rozmiarami, bo na przykład widzę, że w Ottobre między tymi mniejszymi rozmiarami skoki są co trzy centymetry, Tutaj są co trzy, ale tutaj już zaczynają się co cztery, a tutaj dalej co pięć, czyli to jak zaczniesz porównywać tabelę z różnych gazet, to tutaj się wszystko będzie rozjeżdżać. Natomiast w burdzie tutaj jest taka zasada, że między wszystkimi rozmiarami jest co cztery centymetry, ale dopiero od rozmiaru czterdzieści sześć zwiększa się co sześć centymetrów. Nie wiem, czy rozumiesz dokładnie, o czym ja mówię, ale chodzi mi o to, że każda, tak jak mówiłam już w innej rozkminie, że każda, nie tylko firma, która robi wykroje online, ale też każda gazeta swoimi prawami się rządzi. Więc pierwsza właśnie ta uwaga będzie taka, że jeśli bierzesz się za jakąkolwiek gazetę, a na przykład masz doświadczenia z inną gazetą, to nie z góry zakładaj, że aha, tam miałam czterdzieści, to tu na pewno będę miała czterdzieści. Jak tam miałam czterdzieści sześć, to tu na pewno też będzie czterdzieści sześć. Nie. Najpierw patrz, jak ta gazeta wskazuje Ci rozmiarówkę i kieruj się właśnie tą rozmiarówką. Czyli pierwsze to jest tabela rozmiarów. Drugie, to musisz też zwrócić uwagę, jakie są dostępne rozmiary do wydruk-, do odrysowania Tobie, bo też tutaj są takie różne niuanse, na które też większość osób być może nie zwraca uwagi. Na przykład w burdzie jesteśmy tak przyzwyczajeni, że burda nam pokazuje jakieś tam rozmiary, że na przykład jest od trzydzieści cztery do czterdzieści dwa są dostępne i później jak wejdziesz sobie w ten zeszyt ćwiczeń, to widzisz, że ty rysując możesz sobie potem narysować trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, trzydzieści, czyli każdy rozmiar ma swoją oddzielną linię i ty możesz sobie wybrać pojedynczo każdy rozmiar do odrysowania. Ale pokażę Ci zaraz inną gazetę, na przykład tutaj jest taka gazeta i też z jednej strony też widzisz, że jest od trzydzieści osiem do czterdzieści sześć, ale już rozmiar tutaj, dostępność tych rozmiarów wskazuje, że masz do wybrania tylko trzydzieści osiem, czterdzieści dwa i czterdzieści sześć. I jak w takiej gazecie wejdziesz sobie do tej takiej specjalnej kartki z tymi szablonami, to tu zobaczysz znacznie mniej linii, ale też zobaczysz znacznie większy przeskok między tymi liniami. To znaczy, że tych środkowych między na przykład trzydzieści osiem a czterdzieści dwa nie będzie tej linii. Tutaj będą pustki. To znaczy, że ty, mając na przykład rozmiar czterdzieści z tabeli, no to nie możesz sobie wziąć trzydzieści osiem, bo będzie dla ciebie być może za małe i ty według tej linii musisz kroić już sobie ten następny pułap, czyli czterdzieści dwa. To znaczy, że już będziesz k-, sobie tutaj rysować znacznie większy rozmiar niż tobie pasuje. A jeśli chcesz tą czterdziestkę, no to niestety ty musisz sobie jakoś pomiędzy tymi liniami samodzielnie dorysować. Czyli zwróć uwagę, czy ty chcesz taką gazetę, w której będą takie podwójne rozmiary, bo zawsze pamiętaj przy podwójnych rozmiarach, Jeśli jesteś tym mniejszym rozmiarem, no to jeszcze ci wyjdzie, ale jeśli jesteś tym drugim, a jego nie ma, no to już wtedy musisz brać większy i na pewno to ubranie może być na ciebie za duże. Czyli to na pewno trzeba zwrócić uwagę i nie wiem, czy kiedykolwiek na to zwracałaś uwagę. Tak samo tutaj, zaraz zobaczymy. To jest gazeta Moda na szycie. I też ja tutaj zerkam sobie i tam na przykład widzę, jest to samo się powtarza, tak? I też tutaj jest coś takiego, że masz do dyspozycji rozmiar trzydzieści osiem na czterdzieści, czterdzieści dwa na czterdzieści cztery i czterdzieści sześć na czterdzieści osiem. I co z tego, że ty masz w tej gazecie dostępne rozmiarówki od trzydziestu ośmiu do czterdziestu ośmiu, skoro tak naprawdę ty masz dostępne trzy wykroje, tak jakby, i, i te skraj, i te pomiędzy, one nie istnieją. Ty musisz sobie coś kombinować, żeby sobie y, y, samemu narysować, albo możesz mieć za duży, zależy w jakim rozmiarze się piszesz. Także to trzeba tutaj zwrócić uwagę. Jeszcze z ciekawości zerknę, jak jest w Ottobre, bo ja akurat w Ottobre y, rzadko korzystam, bo to głównie dzieci tutaj, chociaż dla kobiet i dla mężczyzn też są tutaj. I zaraz zobaczymy, jak tutaj jest. Tutaj raczej są pojedyncze te wymiary. I w ogóle chyba Ottobre to jest właśnie taka dla dzieci gazeta, która dużo jest dziecięcych. Ja akurat mam dla dorosłych, ale dużo osób korzysta dla dziecięcych rozmiarów i niby to są fajne. No dobra, czyli tutaj prawdopodobnie, bo tam nie, nie, nie zerknęłam tak szybko, ale chyba są wszystkie oddzielne. Czyli to jest drugie, na co musisz zwrócić uwagę podczas wybierania sobie wykroju, czy tam ewentualnie szukania sobie gazety, z której chcesz korzystać, żeby potem się nie zawieść i nie było niespodzianki. Trzeci to jest zapas na szew. Korzystając z wykrojów takich, musisz też wiedzieć, czy jest dodany zapas na szew. I najczęściej jest tak, że z góry zakładasz, że nie ma dodanego zapasu. Dlatego, że jeśli gdzieś tam słyszałaś często o burdzie chociażby, to burda słynie z tego, że tutaj jest tak jakby, no może forma, forma to z dodatkami różnymi naniesionymi, ale tak jakby bez dodatków na szwy. Ale burda tutaj, zresztą tak jak każda inna gazeta, ona wyjaśnia Ci. Ja tutaj sobie pozaznaczałam już tak, żeby szybciej. Masz w każdym, w każdej gazecie właśnie na tym takim instrukcji użytkowania gdzieś tą informację o tych rzeczach do, dopisaną. I na przykład tutaj jest napisane: wykroje burdy nie mają zapasów na szwy i podłożenia. Radzimy więc dodawać od jednego do dwóch centymetrów na szwy i od dwóch do pięciu na podłożenie. No i tutaj jest jeszcze taki napis, że dokładne wymiary podane są przy każdym opisie. No i teraz ja do końca nie wiem, czy każdy opis ma akurat podane ile tych dodatków, ale tutaj jak narysujesz sobie, odrysujesz szablon z burdy, to oni ci mówią, że nie ma i musisz sobie dorysować. Jeśli nie masz dużego doświadczenia i oni ci piszą, że od jednego do dwóch, A ty na przykład szyjesz na overlocku bluzkę z dzianiny, no to no, może cię to zmylić, bo jak ty dodasz jeden albo półtora, a będziesz szyć dodatkiem na szew siedem milimetrów jak overlock zszywa, to już to może być dla ciebie mylne. Czyli tutaj oni ci podpowiadają, ale twoja wiedza tutaj jest niezbędna. Natomiast jest tutaj jeszcze taka jedna e, niespodzianka w jednej z gazet. Tutaj zaraz zerknę w której. O tutaj. Na przykład w gazecie Moda na szycie, też byłam zdziwiona, bo ja rzadko korzystałam z tej gazety, ale mam ją w swoich zasobach. I tutaj oni mają tak podane. Jeśli nie podano inaczej, czyli też to sugeruje, że przy każdym jednym wykroju musisz sobie doczytać, na wykrojach uwzględniono. To co to znaczy? Uwzględniono półtora centymetra, centymetra naddatku, ale nie jest to zaznaczone na wykroju w kilku rozmiarach, tak? Czyli tutaj według mnie to sugeruje, że jak ty odrysujesz już wykrój z tego arkusza, ja przynajmniej tak to zrozumiałam, może ty jakoś inaczej tutaj to zrozumiesz, ale ja rozumiem, że już naddatek jest uwzględniony. Jeszcze raz przeczytamy. Jeśli nie podano inaczej, na wykrojach uwzględniono półtora centymetra naddatku, ale nie jest to zaznaczone na wykroju w kilku rozmiarach. Odrysujcie swój rozmiar flamastrem, wcześniej porównajcie swoje wymiary. Czyli jeśli tutaj w środku wykroju jest dodany półtora centymetrowy zapas, no to według mnie jest jeszcze gorzej, dlatego że jeśli on jest dodany, a my nie widzimy go tutaj, no to z drugiej strony my nie, ja nie mam na przykład pewności, czy i przy rękawie jest półtora, i w dekolcie jest półtora, czy dookoła jest to półtora obrysowane, a na dole czy też jest półtora. Mi osobiście nie wiem, albo ja to źle rozumiem, albo tutaj to jest niejasne. Jeśli ktoś z Was korzystał często z tej, z tej gazety, właśnie yy, Moda na szycie, to dajcie znać, jak Wy to rozumiecie, bo ja zrozumiałam właśnie, że tutaj już nie trzeba dodawać i że one są dodane po półtora centymetra. Więc tutaj kwestia jest jeszcze dobrego zrozumienia tego, co oni nam tu napisali, bo ja mogę to zrozumieć tak, a ktoś inny może to zrozumieć inaczej. No ja tak zrozumiałam, że są dodane. Ale to nawet nie chodzi konkretnie o, o, o tę gazetę czy o inną. Chodzi mi tylko o to, żeby wczytać się. Jak ja tutaj wzięłam sobie Ottobrę, no i nie, tutaj jest po niemiecku, ja niemieckiego nie umiem, więc ja sobie tutaj przetłumaczyłam specjalną aplikacją z telefonu. Ja tutaj z tego zrozumiałam w Ottobrę, że nie ma zapasów dodanych i oni sugerują dodać jeden centymetr. No i też tutaj osobom początkującym też może to być bardzo mylące, bo jeśli dodacie jeden centymetr, tak jak sugeruje gazeta, a szyjecie z z jakiejś elastycznej dzianiny i szyjecie overlockiem, to też ten zapas nie jest prawidłowy. Oni tu sugerują, ale pamiętajcie, że nie zwalnia to nas, osób, które z tego korzystamy, z samodzielnej wiedzy, tak, że my musimy wiedzieć, kiedy ten centymetr, czasami lepiej dodać więcej, czasami mniej, no zależy od tego, jaki tam y, mamy materiał i czym szyjemy. Czyli to jest kolejna rzecz, żebyśmy upewnili się za każdym razem, niezależnie jaką gazetę bierzemy do ręki, czy te zapasy są tutaj dodane, czy ich nie ma i czy my musimy je dodać. Możemy ewentualnie poczytać, ile oni sugerują, ale jeśli chodzi o zapasy, to ja uważam, że jest znacznie lepszym pomysłem samodzielnie dodawać tyle, ile my chcemy, korzystając z własnej wiedzy. No i teraz następne, czwarty punkt, to trzeba wnikliwie patrzeć, jak wygląda model na osobie. Ja zawsze mówię, patrz, jak wygląda na modelce. Bo na przykład Burda słynie z tego w rozmowach wszelkiego rodzaju, że w Burdzie wychodzą modele jak wory. Jakieś szerokie, workowate. No i nawet przykładowa sukienka, która mi się pojawiła. Tak, jest tutaj pani w ładnej cekinowej sukience. Widzę tę sukienkę na szkicu tutaj. Widzę sukienkę na szkicu, jakiś ona ma swój kształt. I widzę panią, która sobie tutaj leży w pół siedząco na łóżku. I tak naprawdę ja nie jestem w stanie do końca ocenić, jak wygląda ta sukienka na modelce. Ja zawsze, słuchajcie, wychodzę z takiego założenia, mam takie swoje już utarte mm, takie mm, przemyślenia, że jak ta modelka w ten sposób jest umiejscowiona na tych poduszkach, to znaczy, że ta sukienka wcale nie musi ładnie wyglądać, jak ona stoi, tak? Czyli może to, wiecie, to są cekiny, widać, że ta sukienka na niej jest dość luźna, rękawy różnie się tu układają, na tych rękawach widzę jakieś zmarszczki specyficzne. Widzę przede wszystkim, że ona jest bardzo luźna i domyślam się, że jakby ta pani stanęła w tej sukience, no to byłby taki, wiecie, trochę workowaty być może krój, jakiś może nieatrakcyjny, no bo tak ani figury jej nie podkreśla, ani nic, dlatego woleli ją usadzić. Ja mam po prostu takie już doświadczenie z Burdą, że jeśli widzę, że coś jest gdzieś tam śmiesznie to przedstawione, to znaczy, że coś może się źle układać. Tu tak, czyli jak coś jest dobrze wyeksponowane, no to to wszystko widać. No i wtedy ja na przykład tak szukam sobie sukienki z cekinami i wezmę sobie ten konkretny model, no to ja się nie będę dziwiła, że jak ja uszyję ją, to ja będę wyglądała w tej sukience jak w worku, bo mi ona od razu na tym zdjęciu wygląda jak w worku. Ja mam takie doświadczenie jeszcze z Burdą, że jeśli ja wybrałam model do szycia, który jest taki dopasowany, bo szyłam naprawdę sporo rzeczy z Burdy, dlatego że kiedyś za czasów, kiedy ja szyłam, nie było po prostu takich wykrojów online. I ja na przykład widzę, że jakbym szyła sobie taką sukienkę, właśnie taka widać, że dopasowana do ciała, dość fajnie tutaj jest ukształtowana na ciele, ma zaszewki. Ta kobieta tutaj stoi, widać, że jest yy, tak ta sukienka blisko ciała i jeśli ja szyłam sobie tego typu rzeczy z Burdy, Takie sukienki, które na mm, zdjęciu wyglądały na dopasowane, to powiem szczerze, że mi się raczej nie zdarzyło, żeby ona była workowata. Ja być może też się wpisuję tutaj nieco w burdę, dlatego że burda, dziewczyny zawsze mówią, że burda to jest niemiecka, a Niemki słyną prawdopodobnie z tego, że mają dość szerokie plecy. Ja akurat mam figurę, która ma dość szerokie ramiona i mi plecy z burdy nigdy nie były za szerokie. Natomiast wiem, że niektórym osobom plecy z burdy mogą być lekko za szerokie, no bo mają węziutkie plecki. Ale mówię, tutaj nauczcie się też zwracać uwagę na te zdjęcia i na przykład jeśli jest taka y, gazeta, w której ja mówiłam Ci, że jest taki przeskok między dwoma rozmiarami, to, to nie jest możliwe, że jak Ty sobie wybierzesz rozmiar czterdzieści dwa, Ty masz czterdzieści, to nie jest możliwe, że to wszystko będzie na ciebie, na tobie wyglądało tak idealnie, bo wiadomo, że będzie trochę za luźne, więc często w tych gazetach też się spotykam z tym, w tych, które mają te takie podwójne rozmiary, że tam są takie ogólne dość luźne rzeczy, no bo wiadomo, że w tych rozmiarach podwójnych to raczej takich bardzo dopasowanych rzeczy nie będzie, no bo one bardziej precyzyjnego takiego wymagają już yy, jakiegoś szczegółowego bardziej wycięcia tego szablonu. Natomiast jak już coś między dwoma rozmiarami, no to to musi być luźniejsze. Tu też widać, że takie i spodnie takie luźne, i ta bluzka niezbyt obcisła. Tak, czyli to naprawdę czasami warto mm, może nie szyć jakiejś rzeczy, do której nie, jest, nie mamy pewności, albo gazeta, nie kupować, nie wiem, od razu dziesięć gazet, jeśli jej w ogóle nie znamy, tylko kupmy jedną gazetę, przeanalizujmy wszystko, co w niej jest napisane, otrzyjmy sobie jeden przykładowy model i wtedy zobaczmy, jak nam wypada ta rozmiarówka i dane modele, bo, bo to tak nie warto się porywać od razu na, na zestaw dziesięciu gazet, jeśli jej nie znamy. No i dobra, czyli tutaj chodziło o to, żeby zanim cokolwiek uszyjesz, najpierw zobacz, przyjrzyj się, jak ona wygląda na tej modelce, czy sprawia to wrażenie, że to jest obcisłe, czy szerokie, a jak jest szerokie, a ty szukasz dopasowanej sukienki czy bluzki, no to po prostu wiedz, że to nie będzie dopasowane, tak? No i dobra, i na końcu, na co trzeba jeszcze zwrócić uwagę, to jest piąta uwaga, że zwróć uwagę, z czego jest uszyte. Bo jeśli ty szukasz sobie sukienki y, jakiejś tkaniny i tu masz zawsze podpowiedź, z jakiej tkaniny jest to uszyty, a, a ty weźmiesz sobie inną, to też może być coś takiego, że ci nie będzie pasować. Na przykład to jest sukienka taka elegancka i ona ma tutaj napisane, że tkaniny wełniane, tak? Tkaniny wełniane, tu prawdopodobnie być może jeszcze jest podszewka pod spodem, więc no nie myśl sobie, że będziesz sobie szyła z jakiejś, nie wiem, z dresówki, bo, bo ty chcesz z dzianiny ją uszyć, albo z jakiegoś muślinu, bo muślin jest kreszowany i też jeśli uszyjesz z, z muślinu, albo z czegoś, to będzie bardzo wiotkie, lejące, jakieś takie, no po prostu nie trzymało formy, to też sukienka może nie wyglądać tak, jak jest na zdjęciu. Tutaj w burdzie szczególnie to są takie specyficzne jakieś takie tkaniny i lepszej jakości, bo na przykład tutaj jest krepa wełniana, tak?
Ale zawsze na pewno, zawsze warto zwrócić uwagę. Tu na przykład mamy jakąś narzutkę i ona jest ze skajki, z jakiegoś takiego tak, skórki ekologicznej, no to wiadomo, że inaczej będzie wyglądać, jak my sobie uszyjemy z jakiejś lejącej tkaniny, która będzie smętnie po nas spływać. Tak oczywiście y, trzeba zrobić z każdym wykrojem. Ja nie mówię, że tylko patrząc na gazety, ale no jak patrzymy na jakiekolwiek wykroje, to też trzeba na to zwracać uwagę, ale, ale to też często ma znaczenie. Jak my sobie coś wybierzemy, tutaj coś jest z jakiegoś sztywnego materiału, fajnie wygląda, bo widać wszystkie detale, a my źle dobierzemy materiał i potem mówimy, o, ten, ten wykrój był beznadziejny, tutaj mi coś tak za szerokie ramiona były. Ja na przykład mam sukienkę, którą uszyłam sobie nawet z własnego wykroju, ale mam uszytą sukienkę z muślinu, a inną sukienkę mam taką samą uszytą z innej tkaniny, która jest stabilna i bez kreszu i też mi ta muślinowa wydaje się, że jest większa na mnie, bo wiadomo, muślin jest kreszowany, on jest taki zbity po praniu, natomiast w czasie noszenia on się ro-, tak rozciąga, rozwleka się i wtedy to się wydaje, że to wszystko jest jakby takie luźniejsze. Więc tu tak jak w każdym wykroju, dlatego też wspominam o tym przy gazetach, że to się niczym nie różni, że też najpierw patrz, jak wygląda to na tej modelce, a dopiero później ewentualnie szukaj odpowiedniej tkaniny czy dzianiny i dopasowuj właśnie do swojego jakiegoś planu. No i dobra, i tutaj zebrałam sporo tych różnych gazet. Myślę, że te moje uwagi, szczególnie dla osób początkujących, które no jeszcze nie mają doświadczenia z gazetami, które myślą, że jak jedna gazeta, którą gdzieś tam miały w ręku, już tam jakieś zasady w niej poznały, albo gdzieś tam po macoszemu gdzieś tam przejrzały, wiedzą, że w burdzie to nie ma zapasów i często jeszcze chodzą takie słuchy, ja nie wiem, być może w innych burdach były inne jakieś, chyba też czytałam, że często w burdzie jest napisane, że dodaj półtora centymetra zapasu i, i taka osoba właśnie, która jest niedoświadczona, bierze, rysuje z burdy, szuka jakiejś chociażby tej sukienki cekinowej, bierze sobie model, który już na modelce jest luźny, jeszcze dodaje zapas półtora centymetra, bo tak burda podpowiada, potem szyje to na overlocku, biorąc zapasy tylko siedem milimetrów, no i ta sukienka z worka robi się jeszcze większym workiem i wiadomo, że to wszystko się nam rozsypuje i nic nie wychodzi. I potem my mówimy, że burda to jest B, czy tam inne gazety. Także ogólnie, jeśli szukasz dobrych wykrojów, to zachęcam też do szablonu Złotego Naparstka, bo ja tworzę szablony w sposób bardzo taki przyjazny dla osób szyjących, czyli tam już mamy zapasy, tam jak nawet wydrukujesz sobie z zapasami. Tutaj mam taki mały kawałeczek z boku pod ręką <laughs> yy, takiego kawałka stójki do danej rzeczy, ale chodzi mi o to, żeby pokazać, że jak u mnie są dodane zapasy na szew, no to ty widzisz ile. Nie dość, że widzisz ile, to jeszcze możesz wziąć linijkę i sobie centymetrem po prostu zmierzyć, ile to jest tego zapasu. Jeśli ci pasuje, to używasz, jeśli nie chcesz zapasu, możesz go odciąć, jeśli chcesz go zmniejszyć, to możesz sobie tutaj zmniejszyć i, i też sobie chodzi o to, że widać wszystko i jak to wygląda. Także o, tutaj jeszcze mam jeden kawałek taki pod ręką, jeszcze może bardziej to widać.
Jeszcze od razu tutaj pokażę, jak wygląda taki przykładowy mały element ze Złotego Naparstka, czyli masz u mnie zawsze napisane, o tutaj, żeby wyostrzyć, masz napisane, co to jest za ubranie, jaki rozmiar, jaki element trzymasz w ręku, ile razy chcesz go tutaj, ile razy należy go wyciąć, tutaj z jakiej zalecana jakaś tam tkanina czy dzianina. Tutaj akurat jest napisane, że mocno elastyczna dzianina, no bo tu jest sukienka Pamela, która jest taka obcisła, dopasowana. No i zawsze jest napisane firma. No i masz właśnie zapasy, nacinki, tutaj że złożenie, czyli od razu Ci pokazuję, że tutaj jakieś swoje zasady istnieją w tych szablonach yy, drukowanych z internetu są też jakieś zasady, które istnieją i zawsze te zapasy musisz yy, zwracać na nie uwagę. Jeśli chcesz jeszcze więcej dowiedzieć się, yy, czy w ogóle istnieje wykrój idealny, to obejrzyj film, który pojawi się tutaj Tobie na ekranie i jeszcze jedną rozkminę obejrzyj i wtedy będziesz miała bardzo duży obraz tego, czy właśnie te wykroje jest możliwe, żeby tak sobie idealnie wybrać. Dzisiaj tyle, pozdrawiam serdecznie, cześć!